Mam mały problem z krzyżówką, mógłbyś mi pomóc?
Dawaj.
Yy, na sześć liter postać Boba Kane'a i Billa Fingera.
Mm, Batman.
Pasuje, a słuchaj, rysownik Thorgala.
Mm, Grzegorz Rosiński?
Skąd ty to wszystko wiesz?
<laughs> Słucham prosto z kadru. Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdą sobotę o piętnastej.
Wybiła godzina piętnasta, zatem czas na Prosto z Kadru, wasz kącik komiksowy w Radio Afera. Wita, wita się z wami jak zwykle Wojciech Nelec i dziś przygotowałem dla was przegląd komiksów dla młodszych. Co jakiś czas się zdarza, że właśnie mamy taki komplet tytułów, które właśnie głównie jest skierowany dla osób, nie wiem, tak sześć, osiem, dziesięć plus, ale nieraz jest tak, że te tytuły również polecam starszym osobom czytającym komiksy, ponieważ ogólnie są całkiem nieźle zrobione, a czasem są wręcz fenomenalne. Mamy kilka wydawnictw, które skupiają się właśnie na tego typu ofercie komiksów dla młodszych i nie tylko, jako część swojej całościowo dużej bardzo oferty, jak na przykład Kultura Gniewu czy Egmont. No i dzisiaj będą to właśnie trzy tytuły od tego drugiego wydawnictwa, ponieważ to będzie kolejny tom serii Supersi, kolejny tom przygód Filipiny Lomar, a także nowość, jeśli chodzi o debiut serii, to będzie Samuraj i Stitch. To jest jedna z mang, z którą Egmont właśnie ostatnio wystartował. Tu przypomnę, że tak, Egmont wrócił do wydawania mang, ale właśnie bardziej takich na licencji. Stąd na przykład ostatnio mówiliśmy o mandze o Księżniczce Lei, czyli ze świata Gwiezdnych Wojen, a tutaj mamy z kolei świat Disneya. No i to nie jest jedyna tego typu manga, którą Egmont właśnie z takiego świata wydaje. Ale zanim przejdziemy do komiksów, to oczywiście standardowo przypomnę, że Prosto z Kadru znajdziecie na YouTubie, na Facebooku. Wystarczy, że wpiszecie po prostu Prosto z Kadru. No i oczywiście również szybki przegląd newsów. Gorące wieści ze Złotych Kurczaków, dziesiątej edycji imprezy poświęconej komiksowi niezależnemu. Co roku rozdaje się tam nagrody właśnie dotyczących tego typu publikacji. Jakiś czas temu, właściwie co tydzień przypominaliśmy o tej imprezie, a teraz już wiemy, jakie nagrody do kogo trafiły. I wygląda to następująco. W kategorii debiut nagroda trafiła do Agnieszki Czachur za komiks Fara. Jeśli chodzi o krótką formę, to nagrodę dostał tytuł Wizyta, wydanego w ramach albumu Warchlaki numer sześć, Tomasz Kontny, Antoni Serkowski. Nagrodę za najlepszy komiks internetowy dostał tytuł Poliki pełne komiksów Błażeja Milewskiego. Nagroda najlepszej okładki trafiła do Warchlaków numer sześć i Izy Dudzik. Za najlepsze rysunki nagrodę dostał Jakub Babczyński za komiks Prywaciarz. Najlepszy scenariusz Robert Sienicki za beletrystykę humorzastą i rebusiastą. I najlepszy zin to Warchlaki numer sześć. Mamy jeszcze najlepszy komiks i jest to ponownie Prywaciarz, to scenariusz Tomasz Kontny, rysunki Jakub Babczyński. Został też przyznany Biały Kurczak za całokształt niezależnej twórczości i trafił on do Łukasza Kowalczuka, o którym za chwilę jeszcze będziemy mówić na chwilkę. No i cóż, impreza się odbyła. Nas niestety tym razem nie mogło być na miejscu, ale niedługo, mam nadzieję, uda mi się przedstawić Wam kilka ciekawostek o imprezie. Będziemy mieć rozmowę z osobą, która brała udział właśnie w tych Złotych Kurczakach i miała tam pewien mały jeszcze konkretny wkład, ale o tym już powiem, kiedy będziemy z tą osobą rozmawiać. Gratulujemy oczywiście wszystkim zwycięzcom, gratulujemy wszystkim osobom, które były nominowane i trzymamy kciuki za waszą dalszą twórczość. Skoro mówiłem o Bia- Łukaszu Kowalczuku, który dostał tego białego kurczaka, to na swoim Patronite ujawnił, że tegoroczna edycja imprezy Rumia Comic Con będzie na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent ostatnią. Dlaczego? Ponieważ autor oficjalnie już stuprocentowo rezygnuje z organizacji jakichkolwiek imprez i zostało wspomniane, że po prostu nie ma kto inny przejąć tematu tej konkretnej imprezy. Także jeśli zależało Wam, aby pojawić się kiedykolwiek na Rumi Comic Con, nie mieliście do tej pory okazji, to będzie to właściwie ostatnia okazja. Teraz przeniesiemy się na chwilkę do Stanów Zjednoczonych. Otóż ogłoszono, że pojawi się nowy film z Hellboyem i nie będzie to kontynuacja poprzedniego reboota, nie będzie to też kontynuacja filmu Del Toro. Będzie to zupełnie nowy film, w pełni, będzie w pełni adaptować historię The Crooked Man i scenariusz do filmu zostanie napisany przez Mike'a Mignolę i Seana Goldena. I z kolei za reżyserię będzie odpowiadać Brian Taylor. Historia będzie się toczyła w latach pięćdziesiątych. Również dowiedzieliśmy się, kto zagra główną rolę i będzie to Jack Casey, który występował w takich produkcjach jak The Strain, Without Remorse, twenty Strong, The Outpost i małej roli w filmie Deadpool dwa. I też zostajemy na chwilkę właśnie w Stanach, żeby taką małą ciekawostkę powiedzieć.
Pod koniec lat dziewięćdziesiątych wychodziła taka seria jak Battle Chasers, osadzona w takim świecie fantasy. Jest to tytuł autorstwa Joe'ego Madureira i było to też wydawane u nas w Polsce przez wydawnictwo Mandragora. Tytuł miał tylko dziewięć zeszytów, z czego dziesiąty był zapowiedziany, ale nigdy nie został opublikowany, nigdy nie został przez lata wydany. No i okazuje się, że seria w końcu powróci i ten dziesiąty numer trafi do sklepów w Stanach Zjednoczonych już w czerwcu tego roku. Także jeśli kiedykolwiek Was interesowała ta seria, no to ten wielki powrót właśnie następuje. Co warto wspomnieć, jakiś czas temu nawet wyszła gra osadzona właśnie w świecie tego komiksu. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy przegląd newsów, a my zaraz przejdziemy do przeglądu komiksów. Samuraj i Stitch. To nie jest Lilo i Stitch, tylko Samuraj i Stitch, taka, taka ciekawostka, bo pewnie jak słyszymy Stitch, to głównie sobie wyobrażamy ten konkretny film animowany. Natomiast w tym tytule, który właśnie trafił na nasz polski rynek za pośrednictwem wydawnictwa Egmont, to pewnego rodzaju wariacja. I wszystko się toczy w latach średniowiecznej Japonii. I tak, to jest crossover, w którym, znaczy crossover, to mamy wzięcie postaci właśnie z filmu animowanego i wykorzystujemy ją, jakby trafia do zupełnie innego otoczenia niż właśnie znamy tego pierwotnego tworu. Brzmi dosyć specyficznie. Myślę, że osoby, które czytają na co dzień komiksy superhero, są przyzwyczajone do tego typu zagrań, że bierzemy jakąś postać i osadzamy ją w jakimś zupełnie innym otoczeniu niż dotychczas, patrząc, jak to będzie wyglądać, co ciekawego można z tego wyciągnąć. No i myślę, że to jest bardzo sprawne porównanie, czyli bierzemy jakąś znaną postać i trafia ona do zupełnie innych okoliczności niż znamy do tej pory. I nie dość, że trafia do Japonii, czyli zupełnie innego miejsca niż z tego, z którego znamy film animowany, to jeszcze do zupełnie innych czasów, bo do e, średniowiecza. I e, Stitch to oczywiście jest ten nasz kosmiczny zwierzak, jako jedna z głównych postaci. Drugi główny bohater jest Yamato Mason. Jak czytamy na tyle okładki, jest to jeden z władców prowincji, który budzi strach wśród swoich poddanych. I komiks właśnie się zaczyna od tego, że widzimy, jak Yamato Mason robi napaść na jednego ze swoich wrogów, idzie ze swoją armią i nagle wszyscy są świadkami tego, jak spadająca gwiazda spada nieopodal nich. Ale to oczywiście nie była spadająca gwiazda, tylko statek kosmiczny, w którym przybył, przybył Stitch. Komiks jest przeznaczony zdecydowanie dla najmłodszego czytelnika. Autora, autorem tej mangi jest nieżyjący już niestety Hiroto Wada. I powiem tak, koncept brzmi całkiem ciekawie. Ja lubię tego typu zabawy, a jeszcze jak mamy do tego twórcę, który na co dzień nie pracuje nad tego typu franczyzami, no to mamy naprawdę super potencjał, super pomysł do wykorzystania i zobaczenia, co będziemy mieć do, do, że tak powiem, skonsumowania. Więc podchodziłem z takim umiarkowanym entuzjazmem, ale miałem duże, znaczy może nie, że oczekiwania, ale spodziewałem się, że będzie coś ciekawego. I powiem szczerze mówiąc, że zawiodłem się na tym tytule pod tym kątem, ponieważ manga jest rzeczywiście bardzo, bardzo prościutka i to zarówno może mieć dobre i, i złe znaczenie, bo oczywiście dobra historia wcale nie musi być skomplikowana. Prosta historia również może być bardzo dobra, natomiast tu bym powiedział, że może nie tyle, że jest trochę naiwna, tylko infantylna bym powiedział troszeczkę, ponieważ mamy te takie złowrogie wprowadzenie do tego, gdzie nasz jeden główny bohater właśnie jest opisywany jako taki, którego się inni boją, że jest taki zły i tak dalej. No i w momencie, kiedy Stitch jest odnaleziony, to właściwie cały komiks jest o tym, jak ten wielki, zły, brutalny władca chce się przypodobać nowemu zwierzątku, które znajduje i próbuje go karmić, żeby móc go pogłaskać i widzimy po prostu starania tego, aby Yamato mógł pogłaskać na przykład po brzuszku Stitcha. Brzmi to dosyć absurdalnie i szczerze mówiąc nawet nie miałbym dużego problemu z tego typu opowieścią, ale mam wrażenie, że od samego początku komiks był w taki sposób prowadzony w narracji, jakbyśmy naprawdę mieli się bardzo przejąć tym naszym głównym bohaterem i tym, że jak on jest złowrogi i tak dalej, a on w bardzo krótką chwilę po prostu zmienia się z tego brutala w osobę bardzo łagodną. I oczywiście to nie chodzi o to, że każdy brutal nie może mieć swojej takiej lżejszej strony, tylko to następuje tak bardzo nagle i niespodziewanie, że mimo tego, że ledwo, że poznajemy tą postać, to już nam się wydaje trochę out of character. Więc narracyjnie jest to bardzo fascynująco nierówne, bym mógł powiedzieć. Mnie osobiście ta historia nie przypadła do gustu, choć moim zdaniem w środku tego wszystkiego było coś z dużo większym potencjałem. Wydaje mi się, że gdyby Hiroto Wada poprowadził tą historię troszeczkę inaczej, ten cały etap próby przypodobania się Stitchowi i nadal, nadal utrzymując ten taki lekki ton, który jest w tym całym komiksie, to wydaje mi się, że znaleźlibyśmy, wyszedłby z tego znacznie, znacznie lepszy komiks. A tak to mam wrażenie, że właśnie przez te mm, około stu, lekko ponad stu pięćdziesięciu stronach mamy po prostu takie bardzo lekkie, niezobowiązujące opowiastki, e, które tak naprawdę za bardzo do niczego nie dążą i jest może z jeden czy dwa momenty, w których się uśmiechniemy, że jest śmiesznie, ale potem sobie przypomnimy, że ta historia jest bardzo błaha, nieciekawa i niezbyt wciągająca. Jeśli bym miał wymienić dwa największe plusy tej historii, to ilustracje od Hirotu, Hiroto Wady, które są ok, poprawne, w porządku, chociaż bardzo zabawnie wygląda trochę to, jak mamy takie bardziej szczegółowo narysowane postaci i ich pancerze, zbroje, stroje i tak dalej, w, w kontraście do takiego Stitcha, który wygląda bardzo disneyowsko nadal w tym, w tym komiksie, więc mamy takie trochę zderzenie dwóch światów dosłownie i w przenośni. A druga rzecz, która mi się bardzo podoba, to to, że w lewym dolnym rogu mamy e, takiego Stitcha, który nam e, tak poklatkowo tańczy i się rusza, jak e, tak bardzo szybko, wiecie, stronami przewracamy. E, nie pamiętam, kiedy ostatnio czytałem komiks, w którym coś takiego było. Także ja bardzo lubię takie ciekawe, fajne dodatki i myślę, że takich młodszych e, czytelników na pewno e, złapie coś, e, coś takiego. Ale czy ten komiks będzie dobrze złapany przez nich? A nie jestem do końca pewien. To jest raczej tylko i wyłącznie e, lektura obowiązkowa dla osób, które rzeczywiście kochają wszystko ze Stitchem, niezależnie od jakości. E, I myślę, że, że to będę przede wszystkim w taki sposób tutaj kierować, właśnie dla osób, które chcą po prostu wchłonąć wszystko, co nasz rynek ma do zaoferowania z tą postacią. To jest tom pierwszy, jeszcze będzie ciąg dalszy. A czy będzie on lepszy od tego, co dostaliśmy tutaj? O tym się będziemy musieli jeszcze przekonać. Samuraj i Stitch, tom pierwszy z wydawnictwa Egmont.
Matt, Lily i Benji to jest trójka dzieciaków w różnym wieku. Właściwie grupa dzieciaków, która jest, którymi, które są głównymi postaciami komiksu francuskiego Supersi. I tutaj ponownie wydawnictwo Egmont i tom drugi już pod tytułem Bohaterowie. To jest bardzo specyficzna historia, w której osoby spoza, pozaziemskie trafiają na naszą planetę w takich bardzo przykrych okolicznościach, bo bez rodziców, których już z nimi nie ma, i nasze dzieciaki muszą sobie poradzić na Ziemi, udając, że mieszkają z dorosłymi, zaczynają, zaczynają chodzić do szkoły, żeby nie wzbudzać podejrzeń innych mieszkańców, no i muszą sobie po prostu jakoś starać się funkcjonować w zupełnie od siebie, zupełnie takim odmiennym świecie niż dotychczas żyli w kosmosie. Historia jest właśnie o tyle ciekawa i dobra, że opowiada nam o bardzo różnych aspektach tego dostosowywania się do naszego świata. Więc mamy różnego rodzaju problemy tego właśnie, jak funkcjonować, jak, wiecie, życie szkolne, pozaszkolne. I mamy tutaj ten element superbohaterski, bo pod wpływem pewnych wydarzeń nasza cała trójka postanawia pomagać. I w pierwszym tomie mamy rozpoczęty wątek tajemniczych podpaleń i tego, że policja się zaczyna interesować akcją tajemniczych dzieciaków, prawdopodobnie o supermocach, aczkolwiek nikt inny nie wierzy w to, nie wierzy w to, że gdzieś po, po mieście poruszają się dzieciaki z supermocami. Część druga znacznie bardziej skupia się właśnie na tym aspekcie superbohaterskim, gdzie nasza cała ekipa postanawia funkcjonować właśnie w taki sposób. Wiecie, zaprojektowanie stroju, patro- zaplanowanie patroli, skupieniu się na konkretnych zadaniach, czy właśnie rozwiązanie sprawy tych tajemniczych podpaleń, która się dalej ciągnie. I to brzmi całkiem fajnie, pełno zabawy. Znowu jakaś tam forma odmiany konwencji, jakby zastosowanie konwencji superbohaterskiej w trochę, troszeczkę coś innego. I to mógłby być zwykły, rozrywkowy, rozrywkowy super, superbohaterski komiks o dzieciakach, gdyby nie to, że autorzy dostarczają moim zdaniem znacznie więcej, bo nadal mocno skupiają się na tym aspekcie, że mamy do czynienia z sierotami, które niekoniecznie może się idealnie do, ze sobą dogadują, ze względu na to, że nie mają tych rodziców. Jedni będą bardziej tęsknić za nimi, a drudzy będą się skupiać na tym, aby przetrwać w tym świecie, do którego teraz trafili. Pielęgnować kontakty, które mają na tej obecnej planecie w swoim otoczeniu, w szkole. Jednocześnie muszą uważać, żeby nie nadużywać swoich mocy, żeby odpowiednio się dostosować do tych akcji superbohaterskich i jak oni to wszystko pogodzą na przykład z życiem szkolnym. I bardzo mocnym punktem tego komiksu są konsekwencje, to znaczy wszystkie te czyny mają swoje konsekwencje, które napędzają dalej fabułę całego komiksu. I jest taki jeden moment w tym, w tym komiksie, w którym myślałem, że był takim, wiecie, zwykłym żartem, który komentował tą, tą sytuację przez osobę postronną względem naszych bohaterów, ale okazało się, że to nie zostało potraktowane żartobliwie przez twórców, tylko to miało swoje konsekwencje, które jakby właśnie robią więcej takiej dramy, więcej problemów naszym postaciom, które no właśnie za wszelką cenę, cenę chcą zadbać o tą anonimowość i utrzymywanie tego takiego fałszywego wizerunku, że tak, tak, oni są normalnie funkcjonującą rodziną, tylko no rodziców nie ma w domu, bo oni są wiecznie zajęci, w jakichś tam delegacjach gdzieś jeżdżą i tak dalej, no i dlatego nie ma ich obecnie w domu. Mnóstwo fajnych motywów w tym komiksie jest i choć komiks, na, komiks się niesamowicie dobrze i szybko czyta, to nie jest większy album pod kątem rozmiarów. Przypomnę, to jest taki trochę mniejszy format w twardej oprawie, bo Egmont jest bardziej znany z tych komiksów dla dzieci i nastolatków, z takich chudych czy wyższych albumów w miękkiej okładce, natomiast Supersi są w mniejszym formacie i w twardej oprawie. To także taki w sumie wyjątek spośród tej oferty, taki jeden z kilku. I ja jestem naprawdę zafascynowany tym komiksem i tym właśnie, jak fajnie jest wykorzystywany motyw superbohaterów zaadoptowany do tej historii, która ma dużo emocji i jest naprawdę też trzyma w napięciu przez to, że te wszystkie czyny, które nasi bohaterowie robią, błędy, które popełniają, to wszystko niesie za sobą konsekwencje. I to powoduje, że komiks Supersi jest naprawdę fenomenalny i drugi tom jest tak samo dobry, jak chyba nawet nie lepszy, bardziej mnie wciągnął niż tom pierwszy. Także jeśli szukacie czegoś dla swoich dzieciaków i takiego bardziej dla nich bezpiecznego pod kątem superbohaterskich rzeczy, a są jeszcze za młode na jakiegoś tam Batmana, Spidermana i tak dalej, to Supersi to są bardzo dobrym wyborem i polecam nawet ten komiks czytelnikom starszym. Ja sam świetnie się bawiłem na tym komiksie. Supersi, tom drugi z wydawnictwa Egmont. Na koniec audycji, w której mówimy o komiksach dla najmłodszych, tutaj tylko przypomnę, zostawiłem trzeci? Tak, trzeci tom z serii Sprawy kryminalne Filipiny Lomar.
Trzecia część nazywa się Zatruta woda. Filipina Lomar to jest chyba jedna z moich ostatnich takich ulubionych bohaterek, jeśli chodzi o postaci z komiksów wydawanych przez wydawnictwo Egmont, z tych właśnie dla najmłodszych, no bo te inne, no cóż, pokończyły się te serie. Wcześniej była na przykład fenomenalna Wisienka z Pamiętników Wisienki, a Filipina Lomar to z kolei taka trzynastolatka, czy tam właściwie trzynaście chyba i pół, jak to podkreśla chyba w komiksie, jeśli dobrze pamiętam, która zajmuje się tym, czym się fascynuje i czym chce wykonywać jakby swój zawód profesjonalny w przyszłości. Jest detektywką, czyli można do niej przyjść z pewnymi sprawami, pewnymi problemami, żeby coś odkryć, odnaleźć. Filipina się tym zajmie. No i w każdej części obserwujemy właśnie różnego rodzaju sprawy. I to, co chyba najlepiej odczułem w tym trzecim tomie, a przynajmniej takie miałem wrażenie, że najsilniej jest tutaj to zbalansowane i dobrze rozpisane, to to, że każda z tych części jakby miesza ze sobą życie codzienne od Filipa, Filipiny z właśnie konkretną sprawą. Więc to nie jest tak, że przez cały komiks będziemy tylko i wyłącznie poznawać e, śledztwo, ale również trochę rzeczy z, z życia Filipiny, z jej rodziny, z jej kontaktu z matką, e, z jej rówieśnikami i tym, jak po prostu próbuje pogodzić ze sobą to, co robi na co dzień ze swoim takim życiem nastoletnim, chodzeniem do szkoły i tak dalej. Co moim zdaniem bardzo dobrze buduje postać. I pamiętam, że byłem trochę krytycznie nastawiony do początku tej serii, ponieważ e, twórcy wrzucali właściwie nas na głęboką wodę i oczywiście nie ma nic złego w tym, że zaczynamy jakąś, e, e, poznawać jakąś postać od środka, kiedy ona już w jakiś sposób funkcjonuje, ale miałem wrażenie, że w tym pierwszym tomie aż tak dobrze nie poświęcono narracyjnie odpowiedniego czasu i odpowiednich rzeczy, żeby nam trochę więcej o tej postaci powiedzieć, szczególnie z tym, no jakby skąd to się wzięło, że ona tak po prostu jest detektywką w tak bardzo młodym wieku i że tak po prostu ludzie do niej przychodzą od tak, żeby poprosić ją o pomoc i jest traktowana na poważnie pod, pod tym kątem. No ale kiedy się już w to wkręcimy, to seria naprawdę ma, ma nam dużo fajnego do zaproponowania i w tym konkretnym tomie mamy historię, no można powiedzieć taką w sumie odnośnie ochrony środowiska niejako, bo e, Filipina próbuje odkryć to, kto zatruwa wodę odpadami i jednocześnie jest to powiązane ze sprawą, którą dostaje, gdzie ktoś niesłusznie został oskarżony o napad w jednym sklepie i trafił do więzienia, kiedy ktoś to inny popełnił to przestępstwo i to, nas, to nam właśnie robi taki większy troszeczkę wątek z tym zatruwaniem. Nie chcę za bardzo wchodzić tutaj w szczegóły, ponieważ chyba to jest moja ulubiona część, mam wrażenie, bo cała intryga jest bardzo fajnie rozpisana, troszeczkę uderza w emocje i osobiste życie Filipiny. Jest twist w tym, w tym komiksie, który bardzo mi się podobał, gdzie powoduje, że cała, cała ta otoczka detektywistyczna, że mamy tajemniczą sprawę, to wszystko nabiera rumieńców i jest to taki właśnie nastoletni kryminał, <laughs> jeśli bym mógł to tak określić, wiecie, sprawa detektywistyczna. I miałem ogromną, ogromną frajdę z czytania tego komiksu. Także chyba jedna z moich ulubionych części. Muszę też powiedzieć, że i to chyba zwracałem na to uwagę chyba też w poprzednich tomach przy omawianiu ich, że tutaj pod kątem rysunków, jeśli dobrze pamiętam, jest to Greg Blondin, jest poukrywanych dużo easter eggów, jeśli chodzi o komiks czy popkulturę zarówno europejską, ale też amerykańską i japońską. Także tutaj na pewno osoby znające, znające Akirę to dostrzegą pewne bardzo charakterystyczne rzeczy, charakterystyczne rzeczy w tym tomie, ale nie tylko są tu nawiązania do Akiry, jest do kilku jeszcze innych rzeczy. Generalnie można by było naprawdę spędzić sporo czasu i frajdy wyłapując te wszystkie smaczki i nawiązania we wszystkich dotychczas wydanych tomach. Także ja jestem za- zadowolony z tej trzeciej części. Miałem właśnie na tym samym początku, kiedy ta seria u nas wystartowała, miałem takie trochę mieszane odczucia, czy raczej obawy, czy to odczucie nie będzie się powtarzać, o którym mówiłem, że troszeczkę nie potrafię się wkręcić aż tak bardzo dobrze w postać Filipiny i to, jak ona funkcjonuje, ale po jakimś czasie to naprawdę wszystko już działa bardzo dobrze. Zakładam, domyślam się, że może w którymś tomie dowiemy się troszeczkę czegoś więcej z jej tak zwanego origin story w cudzysłowie, czyli jak doszło do tego, że działa w taki sposób, w jaki działa. No i to, że mamy, to, bo, bo, bo mamy w tym tomie, tak jak wspomniałem, dużo takich elementów z życia prywatnego od Filipiny, co nam bardzo fajnie buduje też napięcie w tym śledztwie, w śledztwie w pewnym momencie, ale to znów bym musiał spoilerować dlaczego, a tego bym nie chciał. Bardzo zachęcam do e, czytania tego komiksu, na pewno dla młodszych, a dla starszych, którzy lubią właśnie takie trochę lżejsze, ale nadal całkiem poważne opowieści detektywistyczne, tylko że bardziej nastawione na postaci nastoletnie, to Sprawy kryminalne Filipiny Lomar są fantastycznym tytułem i trzeci tom Zatruta woda moim zdaniem to potwierdza. A to wszystko z wydawnictwa Egmont.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o naszą e, dzisiejszą audycję. E, przypomnę, mówiliśmy o takich komiksach jak Samuraj i Stitch, e, Supersi tom drugi i Sprawy Filipiny Lomar tom trzeci. E, wszystkie te komiksy z wydawnictwa Egmont. Chciałbym serdecznie podziękować za spędzenie tej godzinki właśnie z nami w Radio Afera i komiksem. Mam nadzieję, do usłyszenia za tydzień. Cześć!
Mam mały problem z krzyżówką, mógłbyś mi pomóc?
Dawaj.
Yy, na sześć liter postać Boba Kane'a i Billa Fingera.
Mm, Batman.
Pasuje, a słuchaj, rysownik Thorgala.
Mm, Grzegorz Rosiński?
Skąd ty to wszystko wiesz?
<laughs> Słucham prosto z kadru. Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdą sobotę o piętnastej.